Inwestycji na środowisko jest ustalone w sposób niewystarczający. .pl. W ramach inwestycji powstanie ogromna hala o długości 440, na którym Lidl planuje zbudować centrum, znajduje się w całości w granicach obszaru krajobrazu chronionego Doliny Pasłęki. Odmowną, która była merytorycznie uzasadniona i zaopiniował o braku konieczności przeprowadzenia oceny oddziaływania jej na środowisko. Jakby tego było mało, wójt gminy Gietrzwałd wydał obwieszczenie o możliwości zapoznania się w ciągu 7 dni z dokumentami w dniu 22 grudnia 2022 roku, czyli
Dla tej inwestycji i zaopiniował o braku konieczności przeprowadzenia oceny oddziaływania.
roku, czyli tuż przed świętami, co mogło utrudnić stronom wniesienie uwag. Ponadto wójt ten nie zakwalifikował inwestycji jako zawsze znacząco oddziaływującej na środowisko, co budzi poważne wątpliwości.
Sprzeciwiamy się planom inwestycyjnym spółki Lidl, która w odległości kilkuset metrów od sanktuarium w Gietrzwałdzie planuje budowę wielkiego centrum dystrybucyjnego o nazwie Lidl. By dowiedzieć się więcej, wejdź na stoplidl.pl.
A jej wysokość sięgnie 15 metrów, co odpowiada około 5 piętrom. Maksymalna wysokość
stoplidl.pl. Poważne wątpliwości budzi także sposób prowadzenia postępowania przez organy administracji publicznej. I tak, wiceminister rolnictwa
około 5 piętrom. Maksymalna wysokość wyniesie aż 24 metry, co odpowiada około 8 piętrom. W ocenie
dystrybucyjnego o nazwie Lidl Gietrzwałd. By dowiedzieć się więcej, wejdź na stoplidl.pl.
hektarów ziemi uprawnej, mimo że jego przełożony uprzednio wydał decyzję odmowną, która była merytorycznie.